Bo to wiesz,
Pokaż się, jesteś.
jestem, jestem.
Robert Sebek, Piotruś, o.
Siemaneczko.
I co? Kolejna noc, kurczę, ale słabo widać. Ale nic. No dzisiaj to będą same srebra i złota, mówię wam. Coś tak czuję. Banda, banda pod wezwaniem to będzie good.
A, dziesięć rubli.
No i pierwszy dołek, pierwsza monetka. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi bodajże. Pół kopiejki albo jedna czwarta. O, proszę bardzo. No i tym razem piękny medalik. Jezus Chrystus tutaj. Druga strona. No nie widzę. Po doczyszczeniu mam nadzieję, że, że się zobaczy. Ale jest. dziesięć minut na polu. Monetka. I teraz medalik. Także pięknie się zapowiada. Teraz kopiejeczka. Przed chwilą było pół kopiejki w pięknym stanie. Tutaj to jest zajeździk. A Piotruś przed chwilą.
Już wiemy, gdzie jest krzyż.
No, już wiemy, gdzie jest krzyż. Ja już z tego pola też krzyżyk dwa dni temu wyciągnąłem, także no jest dobrze. No coś tam wychodzi, także oglądajcie dalej. No teraz taki potężny gaciak wyszedł. Dziury to ma to do takiej groszowej, że hulala. <laughs> No jest pierwszy guziczek dzisiaj. No i tym razem pięć groszy. czterdziesty dziewiąty zapewne. No pierwszy dzisiaj. Pierwsza, pierwsza dzisiaj polska moneta. No i tym razem znowu jedna druga kopiejki, tysiąc dziewięćsetny rok. Nawet nieźle zachowana jak na te warunki. Także cały czas, cały czas coś się dzieje, więc jest, jest fun, jest zabawa. Także cały czas oglądajcie. Zobaczcie, no, coś od czegoś. Coś dziwnego. Nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> W pierwszym momencie myślałem, że to jakaś klamerka, ale nie, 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 nie. Coś dziwnego naprawdę. Jak ktoś by wiedział, to proszę o komentarz. No zobaczcie teraz, co prawda ugryziony, ale piękny medalik.
Z orłem w koronie. Napisów niestety nie jestem w stanie rozszyfrować, ale piękny, tłoczony, jednostronny. Ale co tu ma napisane? Musiał być ładny. Teraz też jest ładny. <laughs> No to co to jest? To jest mała monetka, czy guziczek, czy... Zaczekajcie, włączę się. No i to był jeden grosz międzywojnie. Ja już sobie zobaczyłem przy czyszczeniu. Rocznik trzydziesty pierwszy. Także pierwsze dzisiaj międzywojnie. E, moje, no bo tam Piotruś już z tego co wiem dwadzieścia groszy wykopał. Nie wiem jak tam reszta chłopaków, Sebastian i Robert, ale tu jest jeden grosz. Naprawdę piękny orzeł. A teraz wyszła kopiejka Aleksandra drugiego, tysiąc osiemset sześćdziesiąt chyba coś tam. No, trzeba doczyścić. No i następne pół kopiejki tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Też niezły stan do wyczyszczenia i będzie cacy. Hehe. Cieszą nawet te kopiejki, chociaż tyle ich wychodzi, że tak jak u niektórych fenole. <laughs> No i płaski, płaski guzik z uszkiem. Oprócz tego kolacjaniaka jednego czy drugiego, dzisiaj pierwszy. Pierwszy płaski guzik. Płaski znaczy takie tutaj coś ma jakby, nie mam pojęcia. No i następny, następny guzik z uszkiem też taki śmieszny, malutki, no jakiś ozdobny taki. Pierwszy raz taki mam. Także będzie do kolekcji. Nie mam pojęcia co to jest, ale coś takiego łamanego wpadło. Coś dziwnego. No teraz duża moneta. Gruba, ale zajazd przeogromny. Nic nieczytelne. Co to może być?
Duża, gruba moneta. Nie sądzę, żeby to była kopiejka, bo tak... No, chociaż może.
No, to jest
Naparsteczek. Guziczek, taki jak my ostatnio.
Damski paluszek.
Co tam masz? O, o to ten z orzełkiem, tak? No.
Monet.
No, przyjemnie.
Ale taki ten guziczek mały, fajny.
Pokaż.
No taki, ale...
Pozłacane? Elegancko.
No.
O, panie. Żywy, zło, złoty,
Złoty, a skromny.
Co to no?
nie?
Złoto.
<laughs>
Weimaru. <laughs>
O kurde.
No ale jakby wam od tego nocnego szukania wzrok siadł, to ja mogę okulary pożyczyć.
O!
<laughs> Kurwa.
Minusy czy plusy? Może bym odkupił.
Weź sprawdź.
No. <laughs> Kurwa.
O kurde. Patrz jaki Falconetti, kurwa. Jedno tylko.
No, będę miał do czytania.
Kurwa. No dobra, chyba spadamy, co?
Jeszcze jakieś kamery.
Koło od małego wozu.
Koło to.
Dobra, pokaż te złoto.
A.
A srebra żadnego nie masz?
Kuleczka jest. Uszki coś to.
Aha. Guzik.
A. A i kawałek klamry, nie?
No, konina.
Od plecaka albo...
Także ty, Robert, klamrę już masz, teraz konia musisz kupić, kurwa.
Wykopać!
Teraz na powrocie już mało co nagrywam, ale znowu monetka, znowu zajeździk. Szkoda bardzo, że na tym polu takie są w ogóle nieczytelne. Postaram się coś zrobić. Cienka, duża moneta. I już mój czwarty taki guzik z tego pola. Na ostatnim wypadzie były trzy. Teraz jest czwarty, także jeszcze wychodzą. No i na fajrant, na fajrant wpadły dwa fenigi. Cesarstwo. Nie wiem, który rok, już się teraz spieszę, bo już jest strasznie późno. Podejrzewam, że za jakieś cztery godziny wstaję do pracy, także ja jeszcze muszę dojechać. Czyli będę miał ze trzy godziny snu.
Do zobaczenia. I zakończenie. O, o, o panie.
Nie, to to wiesz. Zbieram złom, czyszczę gościowi, wiesz, pole, nie?
<laughs> Jeszcze parę złotych, jeszcze parę złotych powinien dać, nie?
Powinien jeszcze zapłacić za to. Dokładnie, zobacz, ile tego się zbiera.
Czekaj, wezmę ten graty.
No i jakiś tam. I w internecie, no...
Pokaż ten guzik, masz ten nam.
E, tak, gdzieś to mam, kurwa.
Jaki? Jaki Louis?
Baron. <laughs>
<laughs> Ale to ten baron i jak on?
No ten znaczek widziałeś, wysłałem ci tam. To chyba są pan Baron.
No ale ten ba baron i ten z...
Tak, to jest guziczek z tym gorejącym granatem.
Pokaż.
I chyba ten numer jeden, nie?
Aha.
To jest ten Americano mały.
Nie widzę, ale...
Musisz uwierzyć na słowo.
No dobra.
Ja bym cię nie okłamał.
Zmęczony już jestem.
Która jest godzina?
A, no i, i ten sreberko.
Pół do pierwszej, no to...
Młoda jeszcze bez zębów.
Młoda godzina, nie? <laughs> No dobra. To w takim razie panowie do jutra, no. <laughs> Znaczy nie, do dzisiaj.
Nie, do dzisiaj.